Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz.
Turbo wyprzedaż w Media Expert. Na przykład idealny do pracy i nauki laptop Lenovo IdeaPad Slim pięć, aluminiowa lekka obudowa, aż szesnaście giga pamięci RAM. Teraz z kodem rabatowym o wartości czterysta złotych taniej. Wspomagany sztuczną inteligencją laptop gamingowy Lenovo Legion pięć, grafika GeForce R T X. Teraz z kodem rabatowym o wartości pięćset złotych taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.
Don't stop me now. Czekamy na twój plan, tak. Zostaw wszystko nam. O, o, tak. Zrobisz to z Obi, bo z Obi wszystko proste
Nic cię nie powstrzyma.
Zrobisz to z Obi!
Nic cię nie powstrzyma dzięki naszym wspaniałym wiosennym ofertom.
Bo jak majówka, to tylko z Obi. Teraz grill węglowy i myjka ciśnieniowa w super niskich cenach. A do tego dwadzieścia procent rabatu na ponad czterysta pięćdziesiąt produktów oświetlenia ogrodowego.
Gotowanie z dziećmi to dla mnie czysta frajda.
Ale ja się boję tego, tłustych plam.
Nawet te bardzo tłuste plamy nie są straszne. Z kapsułkami Vizir z efektem Fairy. I działają skutecznie nawet w zimnej wodzie.
Idealna biel.
Vizir, bielsze nie będzie. Teraz Vizir z efektem Fairy w nowej, ulepszonej formule oraz w wygodnym płynie. Chronić przed dziećmi.
Brzuchy, brzuszki, brzusie. Przechodzicie przez wzloty i ból. Kiedy stres lub jedzenie kończą się bólem brzucha, wypróbuj Nospa Max. Skurcze mięśni to źródło bólu brzucha i nie każdy lek na niego działa. Nospa Max działa inaczej, bo trafia w skurcz i usuwa ból brzucha. Brzuchy, zasługujecie na najlepsze. Nospa Max. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Poszukiwanie wiosennej świeżości zaszło za daleko? Jest prostszy sposób. Odkryj nową kolekcję zapachów Airwick, która rozkwitnie świeżością w Twoim domu. Wdech, wydech. Airwick.
Czasem moje nogi i mięśnie nie wytrzymywały tempa. Kończyło się uciążliwymi skurczami nie tylko w dzień, ale też w nocy. I to uczucie ciężkości nóg. Polecono mi Zdrovit Skurcz Plus, bo to jedyny preparat, który oprócz wysokiej dawki magnezu na prawidłową pracę mięśni dodatkowo zawiera ruszczyk na lekkie nogi i krążenie. Zdrovit Skurcz Plus to jedyny produkt, po którym nie mam skurczów. Zdrovit Skurcz, marka numer jeden na skurcze.
Super, super! Super piątek w Kauflandzie! W ten piątek polskie pieczarki Kastąd takie dobre opakowanie pięćset gramów tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a soczysty arbuz jedynie cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Lidlowy przegląd cenowy.
Ludzie dyskutują na temat różnic cenowych w Biedronkach.
No bo czy to okej, że te same zakupy w Biedronce nad morzem kosztują inaczej niż w górach?
A ceny w sklepach Lidl równe czy nierówne?
I niziutkie Z.
Sprawdziliśmy różne regiony Polski. Kupiliśmy piętnaście przykładowych produktów w dziesięciu Lidlach i dziesięciu Biedronkach. W różnych Biedronkach zapłaciliśmy różne kwoty. Różnice wynosiły nawet ponad dwadzieścia pięć złotych. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk.
Kiedyś wstydziłam się swojego uśmiechu. Miałam żółte zęby, a moja pasta do zębów nie dawała efektu wow. Ale mój dentysta polecił mi Lacalut Perfect White.
Tak, ponieważ dzięki zaawansowanej technologii micelarnej Lacalut Perfect White trafia nawet w trudno dostępne miejsca, usuwa przebarwienia i wybiela zęby. I co najważniejsze, jest bezpieczny dla szkliwa.
Teraz uwielbiam się uśmiechać.
Lacalut Perfect White. Białe zęby, piękny uśmiech.
Jaka kiełbaska.
Z Lidla.
Świeże warzywa.
Z Lidla.
Pieczywko.
Też z Lidla.
Pewnie wydał majątek.
Wcale nie.
A skąd ty to wszystko wiesz?
Bo go sama kasowałam.
Zakupy robię tu.
Od środy z kuponem Lidl Plus. Kiełbasa śląska X X L Pikok. Tylko siedem dziewięćdziesiąt za kilogram. Borówki amerykańskie czterysta gramów, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. A wszystkie chipsy i chrupki, dwa opakowania plus jedno za grosz. Miksuj dowolnie.
Zakupy robię w Lidlu.
Pewni swego. Wszystko robią po swojemu. Wybierają pożyczkę, którą spłacają kiedy i w jaki sposób chcą.
No właśnie.
Mogę dopasować ratę do siebie. Dzięki temu urządzają swój świat tak jak chcą. Weź pożyczkę w Alior Banku i spłacaj ją elastycznie.
Rzeczywista roczna stopa oprocentowania dziewięć i trzydzieści osiem setnych procent. Alior Bank.
Stój! Nic nie mów!
Zapnijcie pasy, bo...
Bileciki do kontroli, proszę.
To będzie jazda bez trzymanki.
Musi być najwyższy poziom artystyczny.
Kabaret non-stop.
Taka werwa dla ludzi.
Tylko u nas.
Oferta tu i teraz.
A jedyny pilot na tej wycieczce to ten w twojej dłoni.
Interesy z panem to sama przyjemność.
Włącz Kabaret T V i baw się razem z nami.
Wyrywa z sandałów, co nie?
Kabaret T V. Kabarety non-stop.
Nie mogę jeść, nie mogę spać.
A próbowałaś siostra liczyć parafian?
Kabaret jest dobry na wszystko.
Poprawi jakość waszego życia i bardzo je wydłuży.
A może coś pogrubić, bo lubię życie na tłusto?
Włącz nasze kabarety.
Szeregu zbiórka!
Dzień dobry.
Dobra, zaczynajmy.
Daj się porwać w wir zabawy.
Dosyć o przyjemności!
No a któż nie ma pokus?
Nie, nie!
Tak, tak!
Raz, dwa, trzy, kabaret. Dzisiaj od osiemnastej w Kabaret T V.
Dziś się zabawimy, Janie.
Na zły humor kabarecik. Na dobry też kabarecik.
Wspaniała inicjatywa.
Na kiepską pogodę co?
Może pan jakieś pomocnicze pytania zadał?
Kabarecik.
Doskonały pomysł.
Takie emocje.
I na super pogodę też kabarecik.
Się ciepło zrobiło, nie? Można się bawić.
Bo kabaret jest dobry na każdą okazję.
Padnij!
Po prostu daj się temu porwać.
Yeah!
Opuszczam was, moi mili, by nie uronić ani chwili.
Maratony z mistrzami kabaretu. Dzisiaj od dwudziestej w Kabaret T V.
Dzień dobry!
Z policjantów.
Ręce do góry!
Z listonoszy.
No a jak?
Księży. Urzędników.
Następny proszę!
Lekarzy.
Do świętego Piotra to w którą stronę?
Ze stereotypów.
Jaki znak twój?
Skarpety i sandały?
I z samych siebie.
Ja nie jestem głupia. Ja po prostu jestem sobą.
Czyli weekendy na wesoło i na luzie.
Nasza praca to jest niezwykle stresująca.
Raz, dwa, trzy, kabaret.
Tak jest!
Kabaretowa noc pod gwiazdami.
Spokojnie, jest tego więcej, proszę bardzo.
Mistrzowie kabaretu.
Niespodzianka!
Kabaretowy śmiech grupowy.
Ostatnio było super.
Weekendy z Kabaret T V.
Czyli ten pan nie spisuje liczników, tak?
Kabaretowa rozrywka od rana aż do wieczora.
Polacy są zdolni do rzeczy wybitnych. Wyszkolić najlepszą jednostkę specjalną na świecie? Tak jest. Zrobić bestsellerową grę komputerową? Wiadomo. A jak zabraliśmy się za oranżadę bez cukru, to wyszła nam wybitnie. Oranżada Helena zero cukru. Wybitna bez cukru.
Pewni swego. Wszystko robią po swojemu. Wybierają pożyczkę, którą spłacają kiedy i w jaki sposób chcą.
No właśnie.
Mogę dopasować ratę do siebie. Dzięki temu urządzają swój świat tak jak chcą. Weź pożyczkę w Alior Banku i spłacaj ją elastycznie.
Rzeczywista roczna stopa oprocentowania dziewięć i trzydzieści osiem setnych procent. Alior Bank.
Jaka kiełbaska.
Z Lidla.
Świeże warzywa.
Z Lidla.
Pieczywko.
Też z Lidla.
Pewnie wydał majątek.
Wcale nie.
A skąd ty to wszystko wiesz?
Bo go sama kasowałam.
Zakupy robię tu.
Od środy z kuponem Lidl Plus. Banany luzem pięćdziesiąt procent taniej, trzy czterdzieści dziewięć za kilogram. Karkówka wieprzowa w marynacie dwadzieścia złotych taniej, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Tylko w środę masło z polskiej mleczarni Mlekowita osiemdziesiąt dwa procent. Tylko cztery czterdzieści dziewięć za opakowanie przy zakupie trzech.
Zakupy robię
Tak działa kostka czekolady Wedel, a tak całe Muzeum Czekolady. Teraz w loterii do wygrania codziennie bilety do Muzeum Czekolady Wedel oraz co tydzień dziesięć tysięcy złotych. Wedel z przyjemnością.
Takie pyszne tagliatelle z kurczakiem w Żabce dostaniesz za jedenaście dziewięćdziesiąt. A taki portret dostaniesz też za jedenaście dziewięćdziesiąt.
Voila.
I co? Tak myślałem. Żabka Menu. Najbardziej hot ceny w mieście.
W życiu, jak w sporcie, potrzebna jest skuteczna ochrona. Wejdź na wyższy poziom z Rexoną Advanced Protection i bądź pewny siebie niezależnie od tego, jak bardzo się rozgrzejesz. siedemdziesiąt dwie godziny ochrony przed nieprzyjemnym zapachem i potem. Rexona. Nigdy za gorąco. Zawsze pod kontrolą.
Super, super, super piątek w Kauflandzie. W ten piątek chips Lay's gładkie tylko siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, a Pepsi, Mirinda lub Mountain Dew złoty osiemdziesiąt dziewięć za puszkę przy zakupie dwudziestu czterech. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Wilkinson Sword zna się na ostrzach jak mało kto. Nasze ostrza są tak dobre, że chcesz się nimi golić bez końca. Wilkinson Sword. Mistrzowie ostrzy. Zapomnij o wrażliwej skórze. Wypróbuj Extreme trzy.
Razem z pasją stolarską ojciec przekazał mi sekret. Aby zachować trwałość, każde drewno potrzebuje właściwej ochrony. Drewnochron to ekspert w dbałości o drewno. To sprawdzona jakość i ceniona od pokoleń najwyższa trwałość.
Drewnochron. Stosuję i polecam. Dominik Strzelec.
Lidlowy przegląd cenowy.
O tym się mówi. Za koszyk piętnastu produktów na grilla w Lidlu zapłaciliśmy mniej niż w Biedronce.
Da się wyczuć atmosferę oszczędzania.
Ceny były niższe w Lidlu. Za koszyk piętnastu przykładowych produktów na grilla dostępnych w Lidlu i w Biedronce. W Lidlu zapłaciliśmy ponad dwanaście złotych mniej.
Grillowanie? Bez Lidla ani ruszt.
Bo koszyk piętnastu przykładowych produktów na grilla w Lidlu był tańszy niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk Lidla.
Kiedyś wstydziłam się swojego uśmiechu. Miałam żółte zęby, a moja pasta do zębów nie dawała efektu wow. Ale mój dentysta polecił mi Lacalut Perfect White.
Tak, ponieważ dzięki zaawansowanej technologii micelarnej Lacalut Perfect White trafia nawet w trudno dostępne miejsca, usuwa przebarwienia i wybiela zęby. I co najważniejsze, jest bezpieczny dla szkliwa.
Teraz uwielbiam się uśmiechać.
Lacalut Perfect White. Białe zęby, piękny uśmiech.
Don't stop me now. Czekamy na twój plan, tak. Zostaw wszystko nam. O, o, tak. Zrobisz to z Obi, bo z Obi wszystko proste.
Nic cię nie powstrzyma.
Zrobisz to z Obi!
Nic cię nie powstrzyma dzięki naszym wspaniałym wiosennym ofertom.
Bo jak majówka, to tylko z Obi. Teraz myjka ciśnieniowa i wygodne meble ogrodowe w atrakcyjnej cenie. A do tego aż piętnaście procent rabatu na dwieście elektronarzędzi i maszyn do remontu i ogrodu.
Powiedz, ta, to.
Ta, to?
A całym zdaniem?
Gdzie są moje słuchawki? Tato!
Tata znajdzie słuchawki, żeby mama znalazła czas na serial. Bo zawsze coś ciekawego leci światłowodem plusa.